Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Mamy trzydziestego styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc możemy powiedzieć, że prawie początek lutego. Jest to odpowiedni moment, żeby zacząć przycinać hortensje bukietowe, hortensje, y, krzewiaste i co zrobić z hortensjami ogrodowymi w tym właśnie momencie. Y, pogoda jest przepiękna, mamy bardzo fajny, słoneczny, suchy dzień, więc bierzemy się za przycinanie naszych hortensji. Zapraszam. Jeśli chodzi o przycinanie hortensji krzewiastych, to z nimi mamy najmniej problemu, ponieważ ciachamy je praktycznie do samej ziemi. Ten krzaczek zostawiłam sobie na deser, czyli będę go przycinać w tym momencie, a wszystkie moje hortensje krzewiaste przycięłam już w listopadzie, ponieważ doszłam do wniosku, że jeżeli przycinamy w listopadzie te hortensje, one mają wtedy większe kwiaty i sztywniejsze pędy. Nie wiem, wydaje mi się, że tak rzeczywiście jest, ale dajcie mi znać w komentarzach, czy, czy Wy też zauważyliście u siebie taką różnicę między przycinaniem jesiennym a przycinaniem wiosennym. Hortensje krzewiaste to Annabelle, Strong Annabelle, Pink Annabelle i tak jak mówiłam, przycinamy je przy samej ziemi. Oczywiście wszystkie suche badyle, które nam tutaj pozostawały, takie zaschnięte, wycinamy całkiem, wyłamujemy. O, zobaczcie, jak strzela. Natomiast świeże pędy, tak jak mówiłam, przycinamy praktycznie przy samej ziemi nad drugim, trzecim czy też pierwszym oczkiem. Hortensje krzewiaste są o tyle fajną odmianą, że one w ogóle nam nie przemarzają. Nawet jeżeli mamy minus dwadzieścia stopni, to te hortensje są bardzo, bardzo wytrzymałe. Tutaj mamy hortensję bukietową Pinky Winky. Ja je związałam w jesieni taśmą, żeby mi się nie rozłaziły, żeby mi się te gałązki nie połamały. I teraz hortensja wygląda w ten sposób. Jest to krzaczek, który myślę, że to jest jej chyba trzeci sezon. I w zależności od tego, na jakiej wysokości chcemy, żeby taka hortensja nam rosła, na takiej tniemy. Jeśli chodzi o gałązki bardzo cienkie, tnę je niżej. Natomiast jeżeli mamy gałęzie takie, ta klasyczna grubość ołówka, wtedy możemy ją przycinać troszeczkę wyżej. Ta hortensja ma być tłem dla tej rabaty, która jest w tym miejscu, więc ja ją będę cięła troszkę wyżej. I hortensja ma to do siebie, bukietowa, że zobaczcie, Ona w zeszłym roku była cięta w tym miejscu i zawsze hortensja, kiedy jest cięta w danym miejscu, ona wypuszcza potem kolejne trzy pędy. I w tym momencie przytnę ją znowu troszeczkę wyżej, a więc raz, dwa, trzy nad trzecim oczkiem i w tym sezonie będzie mi znowu wypuszczać kolejne pędy. Jeśli chodzi o takie bardzo, bardzo cienkie gałązki, cienkie pędy, będę je całkiem wycinać, ponieważ zwróćcie uwagę, jakie maleńkie kwiatuszki ona zawiązała na tych pędach, więc to zupełnie usunę, natomiast zostawiamy tylko pędy grubsze. Tutaj mam pęd, który nie wiem, czy w ogóle będzie wypuszczać, tak jakby zaschnięty, więc jego też całkiem nisko przytnę z nadzieją, że ona również z tego miejsca mi wypuści kolejny pęd. I zobaczcie, tak wygląda hortensja bukietowa Pinky Winky po przycięciu. I z wszystkich tych trzech odnóg ona będzie wypuszczać kolejne trzy pędy w tym roku i będzie sobie rosła coraz, coraz wyżej. Tutaj mamy hortensję Limelight i dokładnie taka sama sytuacja. To jest również sadzonka trzyletnia. Ona już ma pięknie pogrubiałe, zgrubiałe tutaj pędy. Zobaczcie, mocno będzie trzymać te kwiaty, które zawiąże w tym roku, ale również cieńsze gałązki będziemy usuwać zupełnie, więc ja je wycinam całkiem przy samej tutaj łodydze. Natomiast te grubsze pędy będę cięła jeszcze wyżej, żeby ta hortensja rosła mi coraz wyższa. Pędy, które się krzyżują, pędy, które się ocierają, również usuwamy. Jeśli tniemy hortensję i chcemy, żeby ona tworzyła taki zwarty, znaczy nie zwarty, żeby piętrowo nam rosła, czyli na przykład zewnętrzne kwiaty, żeby były troszeczkę niżej, żeby ona była tak ładnie zabudowana, to wtedy boczne pędy możemy ciąć sobie troszkę niżej, natomiast te w środku możemy zostawiać wyżej i wtedy środek będzie nam rósł wysoko, a tutaj po bokach również nam się ładnie ten krzew zbuduje. A tutaj zobaczcie, mamy taką sytuację dziwną, że ten pęd jest ładny i gruby, natomiast tu wypuściła takie cienizny, więc powtórzę w tym miejscu cięcie poniżej tego rozgałęzienia. O, i ona stąd wypuści mi kolejne pędy. Tutaj mam hortensję Vanilla Fraise szczepioną na pniu i również trzymamy się tej samej zasady, że cienkie gałązki będziemy przycinać krócej, natomiast te grubsze będziemy przycinać troszeczkę wyżej, ale żeby hortensja zachowała ładny pokrój, rosła nam w takiej formie kulistej, więc również będę ją przycinać troszeczkę krócej.
Oczywiście te piękne pędy nie mogą się zmarnować i będę robić z nich sadzonki. Wsadzę sobie do ziemi z piaskiem lub możemy też powtykać do ziemi obok hortensji. Myślę, że w przysz-, nie w przyszłym, w tym roku w jesieni one się już pięknie ukorzenią i będziemy mieć kolejne okazy pięknych hortensji bukietowych. W ten sam sposób możemy również rozmnażać hortensje krzewiaste. Na pewno pamiętacie, kiedy w jesieni okrywałam, zabezpieczałam hortensje ogrodowe przyciętymi trawami. Tutaj jest jedna z moich hortensji ogrodowych i co zrobić z nimi w tym momencie? Hortensji ogrodowych w ogóle nie ruszamy. Nie ruszamy, czyli w ogóle ich nie przycinamy teraz. Jedyną rzeczą, jaką możecie robić w tym momencie z hortensjami ogrodowymi, to monitorować pogodę. Zobaczcie tutaj z bliska, jak wyglądają pędy. Już ta hortensja, tym bardziej, że teraz jest bardzo, bardzo ciepło, ona już zaczyna, spójrzcie, już pojawiają się zielone pędy, zielone przyrosty, więc w tym właśnie momencie jest to czas, kiedy ta hortensja może Wam przemarznąć. Jeżeli będą zapowiadane przymrozki, takie no, do minus dziesięciu stopni, powyżej minus dziesięciu stopni, to przygotowujemy sobie kartony, przygotowujemy sobie agrowłókninę, jakieś stare koce czy prześcieradła, co tam macie, i zaczynamy okrywać hortensje ogrodowe. Na razie jest bardzo ciepło, więc tym bardziej te hortensje szybciutko się wybudzają. Pędy, które zawiązały w zeszłym roku, są teraz bardzo narażone na przymrozki, więc pilnujcie hortensji ogrodowych, nie przycinajcie kwiatostanów. Zobaczcie, jak w tym momencie paskudnie wyglądają moje hortensje ogrodowe, ale z przycinaniem kwiatostanów będę wstrzymywać się aż do kwietnia. Nawet jeżeli w marcu będzie ładna pogoda, to tak jak mówiłam, przymrozki kwietniowe, czasem nawet majowe, mogą im wyrządzić ogromne szkody. Te hortensje, te kwiaty przekwitnięte, one są fajnym zabezpieczeniem dla naszych hortensji ogrodowych, a więc ręce precz od hortensji ogrodowych, jeżeli chodzi o wiosenne przycinanie, a przynajmniej w tym momencie w ogóle nic z nimi nie robimy. Jeżeli chodzi o hortensje pnące, również teraz ich nie przycinamy, bo jeżeli je przytniecie w tym momencie, one Wam będą bardzo słabo kwitły. Hortensje pnące przycinamy po kwitnieniu, a więc w lipcu. Tutaj posadzoną mam hortensję piłkowaną, posadziłam ją w zeszłym roku i z hortensjami piłkowanymi czy też kosmatymi robimy dokładnie to samo, co z ogrodowymi, a więc nie przycinamy ich w ogóle teraz. Dopiero będziemy przycinać uschnięte kwiatostany w okolicach dopiero kwietnia. Tutaj również hortensje ogrodowe zabezpieczone przyciętymi trawami i tak jak mówiłam, szczególnie teraz, szczególnie wiosną pilnujcie Waszych hortensji ogrodowych, żeby Wam nie przemarzły.
Jeżeli macie pytania, piszcie w komentarzach. Dostaniecie również tam w opisie do filmu playlistę dotyczącą hortensji. Jeżeli ten film Wam się podobał, króciutki, przypominający, co robić z hortensjami, jak je przycinać, zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, zachęcam Was również do lajkowania tego filmiku. Widzimy się już za kilka dni. Do zobaczenia.